Dziś dzień dobry mówię z Zaporoża. Jesteśmy teraz przed zakładami Zaporożstal. To zakłady metalurgiczne, można powiedzieć bliźniacze do Azowstalu, tylko mniejsze. Azowstal był zdecydowanie większy. Natomiast teren, przez który jechaliśmy, to jest naprawdę kilka dobrych kilometrów. Zakłady Zaporożstal należą również do Rinata Achmetowa, podobnie jak Ilicz i podobnie jak Azowstal w Mariupolu. W Zaporożu będę chciała opowiedzieć o tym, co dzieje się w całym obwodzie, którego 40-50% jest obecnie pod rosyjską okupacją. Ale będę też próbowała spotkać się z ludźmi, którzy w ostatnich dniach byli ewakuowani z Mariupola. Część z nich dzisiaj w nocy wyjechała dalej, bo nie zostają w Zaporożu, nie zostają w obwodzie zaporowskim, bo też nie czują się bezpiecznie. Tak jak wspomniałam, 40-50% tego obwodu znajduje się pod rosyjską okupacją. Jechałam dzisiaj również przez teren elektrowni wodnej, która tutaj funkcjonuje, gigantycznej elektrowni wodnej, na którą też Ukraińcy patrzą nie tyle z niepokojem, ale wiedzą po doświadczeniach II wojny światowej, jak została wysadzona w powietrze, czym coś takiego może grozić. Z Zaporoża będę się starała jak najszybciej przygotować relacje na stronie Wprost, ale chciałam kilka słów zapowiedzi tutaj zrobić. A kawałek dalej za zakładami Zaporożstal, no w tamtym kierunku, który widzimy, znajdują się zakłady aluminiowe, które nie pracują, zostały wykupione przez Rosjan jakiś czas temu. I to akurat właśnie na te zakłady jakiś czas temu spadły 3 rakiety. Na szczęście tam nikt nie pracował, zakłady są nieczynne, no ale należą do Rosji. I tam właśnie spadły 3 rakiety, jedna osoba została ranna. Za chwilę będziemy jechać bardziej na wschód, żeby zobaczyć, jak już przy tej linii tych okupowanych terenów wygląda sytuacja w obwodzie zaporowskim. Zapraszam na kolejne relacje. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Normalnie wiosna w obwodzie zaporoskim wyglądałaby inaczej. Wiele pól byłoby teraz przygotowywanych, no bo jest to taki rolniczy też region. Wiele jest przygotowywanych oczywiście, ale słyszeliśmy tu takie opowieści, że ktoś wyjechał traktorem na pole właśnie, żeby przygotować je do sezonu. No i niestety wjechał na minę, bo część terenu w obwodzie zaporoskim również jest zaminowana. No tu z kolei na polu można zobaczyć efekt upadku rakiety Grad. No tak wygląda efekt jakby części ataku rakietowego, do jakiego doszło w Zaporożu. A tutaj leciała rakieta, która została zestrzelona przez siły Ukrainy, ale dość spore części tej rakiety spadły tutaj na dwa domy. Dom Pawła i dom Jarosława, jego syna. Całe szczęście, całe szczęście skończyło się tylko na takich zniszczeniach, jakie tutaj widzimy. No, tutaj stał dom, gdyby ktoś miał wątpliwości. Jarosław powiedział mi przed chwilą, że mniej więcej w tym miejscu był pokój jego córki. Tu stało jej łóżko, ale jego córka wraz z jego żoną od początku wojny są za granicą, nie ma ich w Ukrainie, dlatego tutaj skończyło się na zniszczeniach materialnych, ale one są ogromne. Tutaj cały czas trwa uprzątanie. Można zobaczyć, jaki sprzęt tutaj musi pracować na miejscu. No, trzeba to będzie wszystko odbudować, trzeba będzie poczekać na pomoc, bo koszty będą ogromne. Na razie pomagają tutaj wolontariusze, ten sprzęt, który przyjechał, też został przez nich przygotowany. Zaporoże, całkiem niedaleko od centrum. I taki jest efekt właśnie ataku rakietowego, rosyjskiego ataku rakietowego w Zaporożu. Jesteśmy w domu Władimira, to wieś Komyszowacha pod Zaporożem. W zasadzie bez żadnego powodu 14 marca wpadła tu rakieta.
Просто їдеш по трасі, там стоять.
Cztery osoby tutaj mieszkały.
І середина міста, біля вокзалу.
A żonie Władimira urwało rękę, ma rękę amputowaną.
Просто ми
Jeden ich pies nie przeżył tego ataku, drugi jest kompletnie głuchy.
Ну, це от середина.
Od 14 marca minęło już trochę czasu, ale nie było nawet możliwości, żeby to wszystko posprzątać.
Там десь фермери знайшли екскаватор.
Dachu nie ma. W zasadzie tak wygląda dom po ataku. Tu jest tak naprawdę mała wioska, w której nie ma żadnych pozycji wojskowych, a naprawdę ucierpiała porządnie. I to jest jedno z kilku takich miejsc, które możemy tutaj pod Zaporożem zobaczyć. Ta śliczna psinka nic nie słyszy, ale jest dalej bardzo przyjazna i ufna, jeśli chodzi o ludzi. Ale przed chwilą właśnie piesek wybiegł na drogę i zupełnie nie słyszał nawet naszego nadjeżdżającego samochodu. A tu ich samochód, który tak wygląda po rosyjskim ataku. Nie stał na dworze, stał tutaj w garażu. Siła rażenia była tak duża, że do takich uszkodzeń doszło w garażu.
Kolejny raz możemy się przekonać, jak w praktyce wygląda ruski mir. A tu już wieść Nowojakowliwka również w obwodzie zaporoskim i efekt przylotu rakiety Iskander w marcu. To był taki jeden duży, duży atak, który dokonał w całej okolicy takich zniszczeń. Tu można zobaczyć skalę. To jest właśnie dziura, która została po upadku tej rakiety tutaj. O, tu kolejne elementy, które spadały w obwodzie zaporoskim. Co ciekawe, nowa rakieta już ma jakąś izolację założoną. Na wyjeździe z Zaporoża na parkingu centrum handlowego Epicentr. Jest takie centrum, można powiedzieć, ewakuacyjne. Tutaj no dzisiaj bardzo dużo dziennikarzy czekających na ludzi ewakuowanych w końcu z Mariupola. Dzisiaj w nocy część ludzi z Mariupola szczęśliwie uratowanych wyjechała dalej, bo tutaj tak naprawdę w obwodzie zaporoskim, który, jak wspominałam, jest w 40-50% okupowany przez Rosjan, oni nie chcą zostawać. I tutaj przyjeżdżają autobusy, a to są autobusy, które później dalej zabierają ludzi. No i odwożą ich na przykład na dworzec kolejowy, z którego wyjeżdżają dalej.
Według naszych rozmówców nikt nie chce zostawać w obwodzie zaporoskim, bo on znajduje się w zasięgu rakiet, w zasięgu rosyjskich pocisków. Ludzie chcą przynajmniej do Dniepra dojechać. Tam czują się bezpieczniej, bo miasto Dniepr rzeczywiście nie jest już bardzo często w zasięgu dużej części rosyjskiej broni. I tam czują się bezpieczniej. Dużo ludzi też wyjeżdża po prostu do zachodniej Ukrainy. Natomiast w to miejsce nie przyjeżdżają tylko autobusy z mieszkańcami ewakuowanymi z Mariupola, ale także z innych terenów, również w obwodzie zaporoskim. Bo tak jak wspomniałam, ta część terenów jest okupowana i część ludzi po prostu jest stamtąd również ewakuowana. I tutaj jest taki, u nas powiedzielibyśmy to taki punkt recepcyjny, tak to możemy nazwać. W środku czeka ciepła herbata, posiłki, no i taka pierwsza pomoc, a później transport, który pozwala albo pojechać na pociąg, albo na kolejne autobusy i dostać się dalej albo na zachód Ukrainy, albo docelowo za granicę, bo wiele osób dalej po prostu również jedzie. Do Zaporoża przyjechała właśnie kolumna autobusów z Mariupolcami, z mieszkańcami Mariupola ewakuowanymi z terenów zakładów Azowstal. Oni wczoraj wyjechali z Mariupola, jechali przez Berdiańsk. No i na szczęście dojechali szczęśliwie do Zaporoża.